Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę z tematem, o który prosiliście już dawno, bo dużo osób chciało temat na temat waszego przyszłego partnera, więc zajmiemy się właśnie spojrzeniem w karty, jak to wygląda. Dobrze, w takim razie wybieramy naszą grupę. Macie trzy karty wyboru zupełnie inne. Wybierzcie tą kartę, która gdzieś tam Was przyciąga bardziej. No dobrze, zaczynamy od jedynki, moi drodzy. Zaczynamy od jedyneczki. Macie prawo przyciągania, tak? I zobaczymy, jak ten wasz partner tutaj będzie wyglądał. Oczywiście tylko trzy karty, natomiast ile będziemy mogli wyczytać z nich, to wyczytamy. Rycerz ognia, dziesiątka powietrza i paź ziemi to są karty dla jedyneczki. I już zaraz zaczynamy mówić, co tutaj jest przedstawione. Jest tutaj osoba dość atrakcyjna wyglądowo. Ja wiem, że to nie jest za bardzo istotne w życiu, ponieważ są rzeczy ważniejsze. Natomiast no tak nam się pokazało, że będzie to osoba dość atrakcyjna, czy mężczyzna, czy kobieta. Tutaj to nie ma znaczenia, dlatego że w zależności o kogo pytacie. Natomiast jest to ktoś, kto gdzieś tam zawsze w otoczeniu jest widoczny, bo to jest rycerz ognia, czyli wiecie, tak jak on szybko wchodzi w dane środowisko, tak bardzo szybko jest zauważany. No i zazwyczaj lubiany, tak? Wiecie, to jest rycerz ognia, natomiast zawsze się mówi, że ogniste karty to są osoby, które nie do końca nadają się do stabilizacji. Natomiast też nieraz jest tak, że rycerz ognia pokazywany jest w pierwszej fazie, kiedy kogoś poznacie. Czyli wiadomo, że jeszcze się to nie wytworzyło do czegoś bardziej stabilnego i też będzie pokazane w ogniu. Czyli można powiedzieć, że tutaj nic złego się nie dzieje i tym razem nie powiedziałabym, że to jest jakiś bawidamek i tak dalej. Tylko rycerz ognia to jest osoba nowo poznana i wtedy ta energia może urosnąć do rangi stabilnych kart, ale nie musi. Natomiast tutaj się skupiamy na cechach tej osoby. Osoba atrakcyjna, osoba, która wszędzie, gdzie pójdzie, jest zauważona. Osoba raczej taka dynamiczna, wiecie, no rycerz ognia nie będzie siedział w miejscu i nie będzie się zastanawiał, co on w przyszłym tygodniu będzie robił, tylko generalnie jest to osoba dynamiczna, która działa, która tak naprawdę tworzy, która inicjuje, która jest osobą czynu, już tak to powiedzmy. No na pewno z takim człowiekiem nudno nie będzie, więc jeżeli lubicie takie życie, wiecie, gdzie coś się dzieje, no to on Wam to zapewni, na pewno. No nie jest to raczej domator, no bo rycerz ognia lubi być, wiecie, no wszędzie, tak? Lubi doświadczać życia, lubi poznawać to życie. Natomiast jest to też człowiek, który tak naprawdę może Cię zarazić swoją pasją. To jest też taka artystyczna dusza, przynajmniej w taki sposób jest to przedstawione. To jest też mężczyzna, znaczy mężczyzna, no mówię no na zasadzie mężczyzna, ale jeżeli panowie oglądają, to też będzie to kobieta dla Was. Jest też tutaj powiedziane, że jest to ktoś, kto umie korzystać z życia, w pozytywnym słowa znaczeniu oczywiście. I też możecie tym zarazić, tą pasją do życia, jeżeli ty tego nie masz, tak? Bo jeżeli też to masz, no to tutaj fajnie się uzupełnicie z tym rycerzem ognia. Jest to też osoba, która nie narzeka. To jest też bardzo dobra cecha, bo dziesiątka powietrza mówi o tym, że ten mężczyzna szuka rozwiązań. To nie jest tak, znaczy ja mówię na bazie mężczyzny, przepraszam, jeżeli tu mnie panowie oglądają, to sobie zmieńcie tą energię na żeńską, oczywiście, że tak, tylko mi tak łatwiej mówić. Dziesiątka powietrza to jest to człowiek, tak jak powiedziałam, który szuka rozwiązań, który jeżeli jest jakiś problem, to on bierze to jako zadanie do wykonania. W taki sposób jest to przedstawione. Jest to też człowiek, który jest raczej opanowany, raczej spokojny i raczej taki dobrze zorientowany, co się dzieje w jego życiu. Też bym powiedziała, że ten mężczyzna lubi zmiany, no bo tutaj ta dynamika tak mocno jest, wiecie, ta dynamika tak mocno jest tutaj zarysowana i można powiedzieć, że no nie usiądzie w domu taki człowiek. Jeżeli ty nie jesteś domatorem, no to tutaj możecie fajnie rzeczywiście sobie to życie doświadczać. Natomiast uważam, że ten mężczyzna nie lubi być stricte tak w domu, bo rycerz ognia lubi być w ruchu. To jest dynamika, sama w sobie dynamika w tej karcie zapisana. Też jest powiedziane, że moi drodzy, ten mężczyzna może mieć jakieś uzależnienie, ale spokojnie, nie jakieś trudne uzależnienie, tylko raczej chodzi mi o jakieś papierosy, o jakieś takie rzeczy, wiecie, lekkie, tak? Bez żadnych takich dziwnych, dziwnych sytuacji. No to może mieć coś takiego, może palić papierosy i tutaj rzeczywiście, no dla niektórych pewnie Was nie będzie to nic fajnego, ale pokazuje mi się, że ktoś może po prostu no, być nałogowym palaczem. Jest to też ktoś, kto może mieć dziecko w wieku nastoletnim, natomiast nie do końca widzę, że ten człowiek był kiedyś w związku formalnym. Czyli to może być ktoś, kto tak naprawdę ma dziecko, ale Nie było nigdy ślubu. To dziecko może być już nastoletnie, bo pokazuje mi się tutaj młoda osoba. Niewykluczone, że córka, ale to wiecie, to już tak głęboko nie wchodzimy na czytaniu kolektywnym. Jest też powiedziane, że ten mężczyzna ma swoją stabilizację finansową, natomiast nie jest nie wiadomo jak dobrze sytuowaną osobą, jeżeli chodzi o poziom ekonomiczny. Natomiast ma wytworzony poziom finansowy taki, jaki mu potrzebny i nie jest to osoba goniąca za pieniądzem po prostu. To jest osoba, która woli doświadczać w tym rycerzu ognia, woli się rozwijać, woli poznawać życie, poznawać ludzi też, bo to jest towarzyska osoba, ale w paziu ziemi no, priorytetem w jego życiu na pewno nie jest pieniądz, ale stabilizację ma, więc spokojnie. Co tu jest jeszcze powiedziane? Jest to też człowiek, który raczej ma taki fach techniczny tutaj w ręku, czyli albo coś tworzy rękami, znaczy nie, może niekoniecznie rękami, ale tu jest jakaś profesja techniczna pokazana. Nie wiem, jak mam to rozumieć, profesja techniczna, czyli co to może być? No nie wiem, już tak to zostawmy. Po prostu profesja jest na fundamencie technicznym, czyli raczej jakiś zawód techniczny tutaj jest wykonywany i to nie jest człowiek, który ma własny biznes, tylko jest to ktoś, kto jest zatrudniony u kogoś, tak? Na zasadzie jakiegoś specjalisty, na poziomie jakiegoś specjalisty. Dobrze, co tu jest jeszcze do powiedzenia? Do powiedzenia też jest to, że nie wiem, tutaj mi się taki optymista pokazuje. Osoba, która tak naprawdę, nie wiem, no taki optymista, czyli na zasadzie, że widzi szklankę do połowy pełną, a nie pustą. Jest to też człowiek, który tak naprawdę może być bezpośredni w okazywaniu uczuć, czyli ktoś, kto tak naprawdę nie ma problemu, żeby gdzieś tam cię przytulić, gdzieś tam cię pocałować, gdzieś tam powiedzieć, że cię kocha. Tutaj nie będzie jakichś takich barier, wiecie. Raczej jest taką osobą, która nie boi się okazywać uczuć. Jest to też człowiek, który może się elegancko ubierać, albo z takim gustem, albo no może mieć gust po prostu w ubiorze. Przynajmniej w taki sposób jest tu przedstawiony. Zawsze pytacie mnie o wygląd i mniej więcej ile lat i tak dalej, natomiast ciężko jest na czytaniu ogólnym takie rzeczy stwierdzić, bo jest Was za dużo i wiecie, tutaj już takie konkretne informacje jak, znaczy no wiek, no mogę ogólnie powiedzieć jaki wiek, ale nie co do konkretnych lat. Tutaj może być mężczyzna od 35 do 50 lat. Wygląd, no ciężko mi tutaj stwierdzić, nie jestem w stanie powiedzieć jaki wygląd na czytaniu kolektywnym. Akurat dzisiaj mi się w ogóle nie mam takich informacji. Natomiast wiecie co?
Ten człowiek też potrafi słuchać. Więc można powiedzieć, że partner dobry, jeżeli lubisz życie pełne zmian, gdzieś tam poza domem, jeżeli coś się dzieje, jeżeli jest silna dynamika, no to wtedy partner ci podpasuje, bo tutaj tego typu człowiek mi się pokazuje. Na pewno nie domator, na pewno nie osoba, która tak naprawdę żyje w sposób bardzo tradycyjny, tylko raczej jest to człowiek, który lubi przygody w pozytywnym słowa znaczeniu oczywiście, tak? I jest to ktoś, kto gdzieś tam, moi drodzy, no wychodzi z tego domu, ma pasję, interesuje się nowymi rzeczami. Taki człowiek dla jedyneczki jest pokazany. Dobrze, idziemy do grupy numer 2. Zwierzę mocy wybraliście, tak? Bardzo proszę, wasza karta. I macie tak, dwójka wody, ósemka powietrza, piątka ziemi. To są karty dla dwójeczki. O, bratnia dusza mi się pokazuje, dwójka wody. Czyli to może być wasza bratnia dusza, ewentualnie może wam się trafić osoba karmiczna, no bo wiecie, że dwójka wody to też są relacje karmiczne. Natomiast ogólnie rzecz ujmując, czy byłaby to karma z tą osobą, czy nie, no to to jest bratnia dusza ewidentnie w dwójce wody. Też jest powiedziane, że no raczej mężczyzna na dorobku. Raczej mężczyzna, który gdzieś tam mógł stracić jakieś pieniądze i teraz będzie się jak gdyby na nowo dorabiał. Jest to też mężczyzna, który, nie wiem, tak mi się wydaje, że mógł przejść bardzo trudną sytuację finansową i albo to był jakiś krach w jego firmie, albo mógł się rozstać, rozejść i po prostu mógł stracić te pieniądze w kwestii rozwodowej. No, tak jakoś mi się to pokazuje. Nie wiem, jaka jest przyczyna, powiedziałam dwie. Natomiast widzę, że on będzie teraz ponownie na dorobku, czyli stracił jakieś pieniądze, niekoniecznie przez swoją głupotę. Tutaj może stracił te pieniądze dlatego, że źle przemyślał jakieś kroki, nie wiem. Nie wiem, już nie chcę tak głęboko wchodzić w czytania ogólne, ale w piątce ziemi będzie teraz na nowo się na dorobku. Ale raczej to jest osoba, która, wiecie, bo jak teraz Wam powiem, że osoba na dorobku będzie, to Wy możecie się przestraszyć, że aha, no to będę musiała na niego łożyć i tak dalej. To nie jest ktoś, kto nie wie, co robi, więc mam wrażenie, że po prostu zadziała się w jego życiu sytuacja, że te finanse po prostu stracił, ale to nie jest ktoś, kto nie będzie potrafił na nowo tych pieniędzy zyskać, uzyskać, odzyskać. I może to dość sprawnie i szybko po prostu przyjść. Jest też powiedziane, że no dość lękliwa osoba, znaczy lękliwa, może nie lękliwa, tylko nie lubiąca ryzyka, tak? Raczej człowiek bardzo taki wykalkulowany, rozsądny. Ósemka powietrza to jest ktoś, kto nie stawia na ryzyko, ktoś, kto raczej wszystko ma takie zaplanowane, przemyślane, przeanalizowane. No to jest akurat w życiu dobre, moi drodzy, tak? W dorosłym życiu no wszystko powinno być przemyślane raczej. Raczej spontaniczne jakieś decyzje nie do końca są tymi, które gdzieś tam nas dobrze wprowadzą. Nie mówię, że zawsze, tylko mówimy o jakichś takich rzeczach bardziej formalnych i poważniejszych, ale wiecie, co tu jest pokazane? Tu jest pokazane, że troszkę brakuje mu takiego uznania w oczach ludzi, czyli może nie był doceniany. W ósemce powietrza jest powiedziane, że nie do końca ta osoba będzie wierzyła w jakieś swoje możliwości. W ósemce powietrza też jest powiedziane, że ma jakieś lęki jeszcze w sobie ten mężczyzna. Coś musiało się w przeszłości zadziać, że on po prostu tak się na nim teraz odbiło. Natomiast dobrze sobie radzi ta osoba. Moi drodzy, no każdy ma coś, co niesie za sobą w życiu i no sami wiecie, no każdy coś przeszedł, każdy ma jakieś doświadczenia, więc nie ma człowieka, który od początku jak się urodził, to miałby krystaliczne życie. Więc można powiedzieć, że tutaj jest to chyba jakoś tam wpisane w normę. Tak mi się wydaje. Natomiast też jest powiedziane, że no nie będzie to osoba wylewna. Tak jak wiecie, w pierwszej grupie pokazał nam się ktoś, kto nie ma problemów z okazywaniem uczuć, emocji i tak dalej. No to tutaj może być troszkę inaczej. Ja nie mówię, że wy traficie na zimny głaz, tak? Że ten człowiek zamiast serca ma zimny głaz. Ale tutaj trzeba będzie go po prostu odblokować. Trzeba będzie gdzieś tam do niego dotrzeć, żeby dopiero zobaczyć, że on po prostu w środku jest ciepły, tak? Że ma te ciepło w sobie, tylko tu się coś zadziało, nie wiem co. Coś się tu zadziało w życiu tego człowieka, co tak naprawdę gdzieś tam go przyblokowało. No przy Was ma szansę się otworzyć, no ale to wiecie, no nie oczekujcie wylewnego człowieka, bo tutaj nie do końca się to uda, tak? W pierwszym momencie. Ten człowiek potrzebuje czasu, żeby się otworzyć po prostu. Co tu jest jeszcze do powiedzenia? Do powiedzenia też jest to, że raczej jest to osoba, która ma własny biznes albo była na jakimś wysokim stanowisku u kogoś, ale raczej mi się pokazuje własny biznes, tak? Jest to człowiek taki No solidna firma. To jest taki człowiek, na którym można polegać i ktoś taki poukładany i ktoś, kto tak naprawdę wie, co robi. Czy wiecie, no może ten opis nie jest jakiś super, jeżeli chodzi o tą osobę, ale to jest człowiek godny zaufania. W taki sposób jest to pokazane. Jeżeli chodzi o wiek, no to mówię, znowu widełki mogę powiedzieć, bo co do konkretnych lat, no to nie jestem w stanie tego stwierdzić na czytaniu ogólnym. Natomiast jest powiedziane, że to może być mężczyzna od 40 do 55 lat i taki raczej normalny człowiek. Jakbyście go zobaczyli na ulicy, to wtapiający się w tłum. Taki ktoś mi się pokazuje. Dobry człowiek, ale gdzieś tam pozamykany i trzeba do niego dotrzeć, tak? Coś tam w jego życiu się zadziało, co było trudne i on się gdzieś tam asekuruje, nieświadomie pewnie, bo to idzie z podświadomości, ale no taki człowiek mi się pokazuje przy Was. Natomiast dobry, dobry materiał na partnera, na partnerkę, dlatego że nie pokazuje mi się ktoś, kto gdzieś tam na boki będzie chodził, tylko raczej ktoś, kto da Wam możliwość tradycyjnego, solidnego związku. Więc moi drodzy, dwójeczka ma coś takiego. Aha, no i ta dwójka wody, czyli albo to jest Wasza bratnia dusza, albo jest to Wasza bratnia dusza w relacji karmicznej. No też muszę wziąć to pod uwagę, bo to jest dwójka wody, a często dwójka wody to jest po prostu relacja karmiczna, która jest do odpracowania z kimś. No i tyle chyba. Nie jest to osoba konfliktowa. Raczej ktoś, kto jest jakiś taki, no bardzo przeciętny, we wszystkim raczej przeciętny, tak? Może mieć zmysł do interesu i może mieć tak zwany zmysł przedsiębiorcy, ale raczej jest osobą niewychylającą się i gdzieś tam z tłumu, no nie wychyla się z tłumu, raczej taki jest w tłumie człowiek. Człowiek w tłumie, słowo klucz. Dobrze, idziemy do trójki. Wykasuj, oczyść, usuń. To jest wasza grupa. I macie tak, rycerz ziemi, dziesiątka ziemi, piątka wody. I co wy tu macie, moi drodzy? Dla niektórych z Was informacja, ale dla niektórych, moi drodzy, że jesteście w tym momencie w relacji karmicznej z tą osobą i przepracowujecie wspólną karmę, bo jest tutaj taka karta świadcząca o tym, że rzeczywiście może tak być, ale nie dla wszystkich. Jest też powiedziane, że jest to osoba pracowita, osoba, która mocno się skupia na finansach i na karierze, natomiast nie jest to przesadzone. Nie widzę tutaj jakiegoś człowieka, który byłby bardzo mocno sfokusowany na pieniądz, już aż tak to tego nie widać. Natomiast co tu jest powiedziane? Osoba, która umie zapewnić sobie byt, osoba, która tak naprawdę no, wykalkulowana zawodowo na pewno. Ktoś, kto da Ci tą stabilizację finansową, ktoś, kto tak naprawdę tutaj pokazuje się jako człowiek, ktoś, kto tak naprawdę tutaj pokazuje się jako człowiek, który dość dobrze sobie radzi w tych finansach. Nie jestem w stanie powiedzieć, czy on ma swoją firmę, czy pracuje u kogoś, bo tutaj akurat mi się to nie pokazuje. Natomiast jest to osoba, która da Ci stabilizację i tak zwane te bezpieczeństwo, tak, w związku. Jest to też osoba bardzo zadaniowa i bardzo rzeczowa, przez to też bardzo konkretna. Tutaj z uczuciami może być różnie, znaczy inaczej, to nie jest tak, że ta osoba nie będzie miała do Was uczuć, tylko chodzi o to, że tutaj ten człowiek raczej jest zorientowany na finanse niż na uczucia, emocje. Piątka wody mówi o tym, że to nie jest tak, że on tych uczuć, emocji nie ma, tylko no, potrzeba czasu, aż gdzieś tam się do kogoś upewni i gdzieś tam się do kogoś otworzy. No na pewno niekochliwa osoba, bez dwóch zdań. Jest to też ktoś, kto nie szuka jakichś, wiecie, rozrywek na boku. Jest to ktoś, kto zapewni Wam naprawdę taki, uważam, że solidny związek, plus tą stabilizację i bezpieczeństwo finansowe. Natomiast to jest człowiek, który nie lubi pokazywać słabości. Czyli w momencie, kiedy mu się coś nie uda, czy coś, znaczy nie, że nie uda, tylko w momencie, kiedy sobie z czymś nie radzi, to ta osoba nie poprosi o pomoc. Sama będzie gdzieś tam, wiecie, spróbowała zadanie wykonać, ale o pomoc nie poprosi. Czyli może być problem z proszeniem o pomoc, tak? Duża niezależność mi się tutaj pokazuje i człowiek, który tak naprawdę nie lubi prosić o pomoc. Takie coś jest pokazane. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Na ten moment życia, nawet jak go poznacie, to moim zdaniem ten człowiek w ogóle nie będzie się skupiał na emocjach. To będzie człowiek gdzieś tam zorientowany bardzo zadaniowo na swoje życie, ale emocje gdzieś tam będzie odrzucał i można powiedzieć, że w momencie, kiedy się poznacie, to ten człowiek nie będzie się chciał angażować w tą relację, bo nie będzie chciał gdzieś tam wchodzić w żadną sferę miłosną swoją. Więc musicie wziąć pod uwagę, że rozwinięcie się tej relacji może bardzo długo trwać, dlatego że ten człowiek będzie stawiał jakieś takie blokady sam przed sobą, żeby się nie angażować w relacje z wami. Nie będzie tego chciał, bardzo świadomie będzie to robił i zdecydowanie pokazane jest to, że ten człowiek nie będzie chciał po prostu angażować się w relacje. Po pewnym czasie on już jak gdyby otworzy się na was, tak? Ale tutaj dużo wody będzie musiało upłynąć, aż to się po prostu zadzieje, jeżeli chodzi o tego człowieka. Czyli ktoś, kto po prostu dość długo będzie się do was przekonywał. Jest też tutaj powiedziane, że ten mężczyzna nie ma rodziny, Ale zależy mu na to, żeby rodzinę mieć. Czyli tutaj nie ma żadnej żony byłej, żadnego męża byłego, żadnych dzieci. To jest jak gdyby człowiek z czystą kartą od A do Z. Jest to człowiek, który dotychczas jeszcze się nie ustabilizował. Nie wiem z jakich powodów, no różnie to bywa w życiu. Natomiast gdzieś tam jest takim tradycjonalistą i gdzieś tam chciałby mieć normalną rodzinę, taką no normalną, tak? Tradycyjną. Nawet jest tutaj możliwość, wiecie, że jeżeli na przykład już jesteście w takim wieku, że na przykład już macie dzieci i nie chcecie dzieci, bo jesteście na przykład po rozstaniach, to ten mężczyzna nawet mógłby wejść w związek i jak gdyby tworzyć z tobą rodzinę z twoimi dziećmi. Coś takiego jest pokazane. Czyli tutaj nie trzeba by było brać pod uwagę na przykład tego, żeby jeszcze mieć dziecko, jeżeli ty jesteś w takim wieku, że nie możesz albo że nie chcesz, tak? Jest też informacja, że mężczyzna, który może często wyjeżdżać w jakieś trasy. Tutaj też taki człowiek mi się pokazuje, czyli ktoś, kto gdzieś tam, może jego praca polega na tym, że jeździ, bo tutaj jest dużo czasu spędzania w samochodzie. Czyli może być tak, że rzeczywiście jego praca polega na tym, że musi gdzieś tam jeździć, albo przemieszcza się, ale to raczej z pracą jest związane. Przynajmniej w taki sposób jest tutaj ujęte to. Jest to też osoba słowna, obowiązkowa, osoba, która tak naprawdę, no, można na niej polegać, zawodowo na pewno. Więc moi drodzy, tyle, co mi się pokazało przy waszym przyszłym partnerze. Oczywiście to nie jest dla wszystkich. Pamiętajcie o tym, że to jest czytanie kolektywne, więc wiecie, zawsze trzeba to brać 50 na 50, bo może z tobą rezonować, ale tak naprawdę nie musi, tak jak zawsze Wam mówię. Dobrze, w takim razie to by było na tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was też na znaki Zodiaku, bo wczoraj był już nagrany, dwa trygony były nagrane, Ziemia i trygon Ziemi i trygon Ognia wczoraj był nagrany. Dzisiaj będą dograne dwa pozostałe, czyli powietrze i woda. Woda i powietrze, bo zacznę od wody. Woda i powietrze w takiej kolejności. No i zapraszam Was też na wczorajsze filmy. Jeżeli nie oglądaliście, to serdecznie Was zapraszam. Pozdrawiam, Oliana.